Hej, z tej strony Łukasz Biały z 9. edycji Top Model. Dzisiaj będę brał udział w wyzwaniu Fashion from Passion. Zobaczymy, jak pójdzie. Teraz czekam, aż maszyna losująca wybierze mi jakiś temat. Jak idę na domówkę, to lubię zrobić taki twist elegancji i oczywiście czegoś luźniejszego, bo oczywiście szkoda założyć jak najlepsze ciuchy, bo się zaleje, wyleci mi coś z buzi albo cokolwiek innego stanie się zupełnym przypadkiem. Dlatego lubię to połączyć i założyć może bardziej eleganckie spodnie, a górę taką zupełnie na luzie. Lubię mieć coś dłuższego, oversize'owego, żeby przy tańcowaniu zarzucić czymś albo cokolwiek. Dlatego połączę to wszystko w całość i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ta koszula akurat miała na celu bardzo często służenie jako kocyk komukolwiek, bo ja wracałem albo bez koszulki, <laughs> albo bez niczego i zostawiałem ją gdzieś, ale zawsze szczęśliwym trafem do mnie trafiała. Jak idę na imprezkę, to lubię sobie połączyć coś eleganckiego z takim casualem, dlatego lubię bardzo założyć sobie spodnie, które miały kiedyś kanta, a teraz już nie mają. Oczywiście inne skarpetki. Buty, jak to buty, nie muszą być jakieś bardzo eleganckie, ważne, żeby były wygodne i żeby się tancowało fajnie. Zwykła koszulka, która nada troszeczkę takiego casualowego tonu i jakieś dodatki, może być pierścień, może być jakiś naszyjnik. Jak tak się ubieram, to znaczy, że albo wrócę o 7, albo w ogóle. Dlatego jak ludzie mnie widzą, jak wychodzę z domu tak ubrany, no to żegnają się, dobra, to do niedzieli, Łukasz, jest piątek. Pamiętam, że wyjechałem na cały weekend na działkę i tą koszulę miałem na sobie, jak przyjechałem. Później była impreza przez długi czas i koszulę znalazłem po 2 dniach gdzieś tam, zawsze do mnie wracała i okazało się, że służyła jako kocyk. Ktoś sobie ją założył, bo jest bardzo oversize'owa i sobie w niej po prostu śmigał, a ja ją bardzo lubię, więc ją szukałem albo nie szukałem, nie pamiętam. I także mi tak służyła. To jest moja propozycja na domówkę. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Piszcie w komentarzach, dajcie znać, jak Wam się podoba w skali od 1 do 10. Pamiętajcie, że niżej niż 7 się nie liczy. I także tak. Możecie mi powiedzieć, co byście zmienili. Pewnie nic, ale co byście zmienili ewentualnie w wyglądzie. Ja lubię poszaleć sobie czasami ze stylówkami. To jest chyba najbardziej odpowiedni. Dajcie znać. Oglądajcie cały czas Top Model na TVN-ie i na Playerze. Pozdrawiam Was serdecznie, buzi i mamę oczywiście, i brata, i jeszcze jednego brata, i Maćka. Hej.